Ele, ziomeczki, z tej strony Patryk, w dzisiejszym odcinku znowu zagramy sobie w Cupheada.
Ale poczekaj, poczekaj! Wiem, że to dopiero początek filmu, ale szybko chciałem tylko powiedzieć, żebyście wbijali na mojego TikToka, bo mam link jest w opisie kanału i w opisie tego filmu. Bo jak będę miał tysiąc obserwacji, to może będę robił live, więc... Dobra, oglądamy dalej.
Trochę była przerwa, ale to nieważne, po prostu mi się nie chciało. Ja żartuję, po prostu była szkoła, ale teraz są wakacje, więc można znowu nagrywać. Dobra, um, jakiego bossa my jeszcze nie przechodziliśmy, bo jesteśmy w tym świecie drugim. Kurde, dawno nie nagrywałem, dobra, poczekaj. Po co ja tu wchodzę? A nie, dobra, w sumie czekaj, jednak potrzebuję tutaj wejść. Bo teraz będziemy pewnie walczyć z tym dragonem obsranym. To muszę kupić to. Goodbye! Dobra, oczywiście zakładamy to, ale szybko, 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 szybko. Dobra, dawaj to. Git. Idziemy na tego dragona, ale gdzie on był teraz? Gdzie on był teraz, ja się pytam. Tutaj chyba już wszystko mamy, to teraz tędy, nie? A tutaj będzie jeszcze jakiś run and gun. Dobra, dawaj ten run and guna. A szybko go przejdę, będzie git. Okej, czyli tutaj zmieniamy strony, switch side. Dawno nie grałem w Cupheada. Kurde, dawno nie grałem w Cupheada. Kurde, dawno nie grałem w Cupheada. Okej, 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 lecimy, lecimy, lecimy. Ale wiecie, to jest pierwsza próba, nie? A co to teraz jest? Co to teraz jest? No nie, ej, dobra, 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 nie rozumiem. Dobra, jeszcze raz. Dobra, trzeba po prostu tak w oko bić. Ale nie tak! Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Ale ile on ma H P? No, ale to jest trochę bez sensu akurat. Dobra, po prostu to przedaszowałem. Dobra, nawet nie trzeba z tym walczyć, tak szczerze. Po co tracić H P, jak można to po prostu przedaszować, nie? Dash? A nie można! Dobra, jak ma otwartą y, tą, to można. Ale co to jest?
Dobra, wychodź. Ta gwiazdka jest najgorsza. Dobra, co tutaj się dzieje, to ja nie wiem nawet. Ale idziemy dalej. Nie ten! Money, money, dawaj, money. Uciekaj! No nie! Dawaj, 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 szybko chodź. Dobra, szybko, lecimy, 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 lecimy. Okej, nawet się nie patrzę na nic. Dawaj, dawaj, dasz, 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 szybko zbieraj to. Dasz, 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 dawaj, zbieraj to, dasz, dasz. Nie. No co? Czemu on poszedł do góry nagle? No nie! Dobra? Jest, bez żadnego życia. Oj, co, co, co to jest, no? Dobra, czekaj, czekaj, no czekaj, no! Dobra, biegnij, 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 biegnij. No nie! Lecimy razem, razem, lecimy se z pazem, lecimy se bo, lecimy se razem. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj! No jaki... Dobra, jednak ten ziomek, co mi napisał, że będą gorsze. Co pod ostatnim filmem, co mówiłem, że najgorszy run and gun. No... Powiedzmy, że miał rację, nie? Teraz trochę bardziej denerwujący. Ale! Ale jeszcze poczekaj, nie? Jeszcze poczekaj, poczekaj. To no, zaś leci ten... Go można łatwo zabić. Dobra, co tutaj jest, to nie wiem. Ech, okej, chyba po prostu switche jakieś. Mam jedno, mam jedno życie. Nie, no nie da się, nie da się tego zrobić, nie. Ale nie, no w sumie dobra, już wiem, już wiem, już wiem, jak to zrobić. Bomba! Dalej. Patrz, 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 patrz! Dawaj tu! Kuc. Pyk! Dawaj tą rakietę. Kuc. Czekaj. Czekaj, czekaj! Bierz to coina. Kuc. Jakie mam to teraz przejść? Nie, nie, nie. Nie! Głupie.
Uh! Nie! Teraz będzie na dole. Dobra. Mamy trzy życia. Jest dobrze. Dawaj, dawaj, dawaj. Okej, nie wiem, jak ja to w ogóle zrobiłem. No daj tego coina, no. Co to jest? Dawaj, dawaj. Dawaj! No nie, jakim cudem? No co to było, stary? To są takie dziwne hitboxy. No znowu to. Co? Co? Ej, to mogłem wyjść! Dawaj. No co? To już był koniec! No nie! Szybko, szybko, szybko! Dobra, teraz się uda. Aha! Aha! Jest! Wygrałem! Dobrze! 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 Dobra, jaki rank? B! Dobra, już nagrywam dwadzieścia minut, to jest takie bez sensu. Ale przejdziemy jeszcze jednego bossa, nie? Specjalnie dla was, widzowie. Dawaj tego! Ej, czekaj, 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 czekaj. Czy to będzie ostatni boss w tym świecie? Poczekaj, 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 poczekaj. Chyba tak, ej. Normalnie. A mogę już tu przejść? Ej, mogę. Czy nie?
A, czyli mogę! Nie, wyjdź, wyjdź, wyjdź! A, A, czyli nie można, dobra. Czyli nie można iść. Dobra, to dobrze jednak. Już się bałem, że to skipnę. Czyli to jest ostatni boss. Dobra, to lecimy z ostatnim bossem. I w kolejnym odcinku będzie świe- trzeci świat. O Jezu, takie mi flashbacki przepływają. Patrzcie na to.
Bo Filuś i Kubuś to nie byle kto. Lub na rakiecie ortografii smak. Ze mną już czas, Filuś i Kubuś zapraszają was. Filuś i Kubuś zapraszają was.
No, więc wiecie, jakie ja kiedyś miałem takie... Trochę się denerwowałem na tym bossie. Jakie flashbacki mam. Ale teraz już jestem dobry. Chociaż dawno nie grałem tego bossa, bo jest taki słaby, że go przeszedłem. Wiggle, wiggle, wiggle this tail, bro. Dawaj, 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 dawaj. Bigo, bigo, bigo. Bigo, bigo, bigo. O nie, double, double ball, kula domowa. No nie, dobra, lecimy jeszcze raz. Holmes ball, Holmes ball. Dobra, dawaj. Dawaj, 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 dawaj. No i... Ale on dostaje cały czas, jaki bambik. O nie, o nie, o nie! Dobra, dobra. Ty, czemu ja w ogóle ultów nie używam? O, akurat użyłem, jak se poszedł. Teraz będzie z tej strony. Ja pamiętam! Pamiętam tego bossa, nie? Pamiętam tego bossa, ale tego akurat nie pamiętałem. Dobra, dobra, wszystko jest git, wszystko jest git. Wszystko jest git, dzisiaj żurek mam na obiad. Dobra. Tak. Dobra, teraz się uda. No! Dobra, ostatnia faza. Ej, co jest? Że tego bossa przejdę szybciej niż... A teraz ma potrójną głowę. Pluszaki, rozrabiaki! Czekaj. Dawaj go, dawaj go, dawaj go! Co? Nawet tego nie widziałem. Czajnik dzwoni, no i przegrałem. Dawaj. Dobra, ostatnia faza.
Kurde. Może sobie jednak na trzecią zostawię. Py, co jest? Tak szybko? Dawaj na trzecią to. Let's go! Mordo, tu wbijam. No i pobiegłem za tym fireballem. Zamiast od niego uciec. No co to było? Okej, już tak szybko deadnął, spoko. Trzy życia, okej, na ostatniej fazie. Dawaj. O nie, powiedz, że go trafię. Nie wiem, czy go trafiłem. Mam nadzieję, że tak. Trochę nie pomyślałem. Holmes Ball? No co to było? No, dobra. Trzy życia. Jak ja tego nie zrobię na trzech życiach? To ja nie wiem, nie? Bomba! Lecimy sobie trochę. No ale co to jest, no? Jakim cudem ja już miałem tylko jedno życie? Kiedy ja to zmarnowałem? Co ja robię, stary? Patrz to. Ex... Nie, exit to map. Shift. I zmieniaj tą broń na bumerang. Przecież i tak jej nie używasz. Jaki ja jestem głupi, nie? Pa, teraz to przejdę za pierwszym razem. Od razu, pa. Nawet tego nie wycinam, nie? Od razu teraz to przejdę. Teraz to już to przejdę, nie? No i patrz. No nie. Nie, no nie przejdę tego jednak. No jaki bambiś.
A teraz to przejdę za pierwszym razem. Od razu.
Dobra, nie wiem, czy to jest jednak zbyt dobra broń na to. Proszę. Proszę.
Jest! Dobrze! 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 Jeśli... Dobrze! Dobra, jaki grade? B minus! Dobra, może być. No i w tym momencie odblokowaliśmy sobie trzeci świat. Let's go! Let's go! A prawda? Prawda, że trzeci świat? No dawaj, dawaj, dawaj. Looks like a bada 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 ba. P t p t p t p t p t p t. Dobrze, let's go. Więc widzowie! O Jezu, to, to jakaś cutscenka jest. The Little. The Little. Ja to nie doktor Dolittle. Dobra. Dobra, nie chce mi się nawet tego czytać. Co? Jak chcecie, to sobie zapauzujcie i sobie przeczytajcie. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. W kolejnym zaczniemy nowy świat. A co to jest za boss od razu? No dobra, do następnego odcinka. Elo!